Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V i dzisiaj, moi drodzy, następne typy na dzisiejsze mecze piłkarskie. Przepraszam was, że ten odcinek wlatuje troszeczkę później, no ale to dlatego, że typy na te poranne spotkania były na moim Instagramie, więc jeśli jeszcze mnie nie obserwujecie, to zapraszam serdecznie, link znajduje się w opisie. Na sam start, jak zawsze, do zgarnięcia pięćdziesiąt złotych wystarczy wytypować wynik naszego meczu specjalnego, którym dzisiaj jest spotkanie Arsenalu z Tottenhamem, także w komentarzach typujcie wynik spotkania, minutę strzelenia pierwszej bramki, dodajcie swój nick na Betclic oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik spotkania oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszej bramki, zgarnia doładowanie o wartości pięćdziesięciu złotych od Betclic, także gorąco, gorąco zapraszam do typowania w komentarzach, a jeżeli jeszcze konta na Betclic nie masz i nie możesz brać udziału w tej zabawie wtedy, no to już teraz możesz zarejestrować się z linku w opisie. Z kodem B T V I P pięćdziesiąt zyskujesz dodatkowo pierwszy bezpieczny zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, a także zapraszam Cię na naszą grupę Typermania, do której link również znajdziesz w opisie. Tam za samo dołączenie zgarniasz darmowy zakład za pięć złotych, no i dodatkowo wiele konkursów, gdzie do wygrania jeszcze więcej hajsu. Także jesteśmy, moi drodzy, na Betclic. Dzisiaj drugi próg progresji. Wczoraj niestety zabrakło jednej bramki Borussii Dortmund, żeby nasz kupon się zazielenił, ale mówi się trudno, lecimy dalej i zaczynamy dzisiaj, moi drodzy, od Ligi Francuskiej. Tutaj dwa bardzo ciekawe mecze dla typerów, to znaczy pierwszy z nich P S G z Nantes. Tutaj myślałem, żeby postawić zwycięstwo P S G do zera. Kurs oscyluje wtedy w granicach jeden siedem, jeden osiem, wiadomo, że on się troszeczkę zmienia. Na obecną chwilę jest to chyba dokładnie jeden siedemdziesiąt pięć, także, także w połowie tych widełek. Natomiast ostatecznie postanowiłem postawić coś innego, a mianowicie starcie moim zdaniem ważniejsze dla przebiegu całej tabeli, czyli Monaco z Lille. Nie dość, że jest to spotkanie ciekawsze, to jeszcze uważam, że tutaj jest bardzo fajny zakład, to znaczy jak zawsze wchodzimy sobie, znaczy jak zawsze, jak bardzo często wchodzimy sobie w zakłady kombinacyjne, no bo tutaj możemy znaleźć najfajniejsze kursy. I schodzimy, moi drodzy, troszeczkę niżej, do podwójnej szansy, powyżej, poniżej i stawiamy, moi drodzy, na Monaco bądź remis i powyżej półtora bramki. jeden dziewięćdziesiąt jeden, także bardzo fajny kursik. Powiem szczerze, że ja właśnie w tym meczu bałbym się takiego wyniku jeden do jednego, żeby stawiać bezpośrednio na Monaco. Są to drużyny obie bramkostrzelne, są to drużyny, które wiedzą, jak atakować i myślę, że trochę więcej problemów jest, jeżeli chodzi o obronę. Osobiście, jeżeli miałbym typować wynik tego spotkania, to typowałbym, że Monaco je jednak wygra, ponieważ mimo że jest to drużyna niżej w tabeli, to Monaco przede wszystkim wie, jak grać z tymi dobrymi drużynami, no a Lille teraz musi za taką być uznawana jako oczywiście lider tabeli. Co prawda zespół Lille ma tutaj tą taką, nie wiem, przewagę psychologiczną, może bardziej przewagę motywacyjną, że no oni są właśnie pierwsi, ale P S G już za nimi kroczy, no i jeżeli w tym spotkaniu nie wygrają, to przy remisie zrównują się punktami z P S G, jeżeli P S G oczywiście swoje, swoje spotkanie wygra, także no łatwiej pewnie zmotywować tych piłkarzy, no ale z drugiej strony jest tam jakaś presja, tak jak mówię, ja stawiałbym raczej tutaj na Monaco, ale jeżeli mo- mamy możliwość postawienia takiego zakładu kombinacyjnego, to jak najbardziej, e, moim zdaniem jest to jeszcze fajniejsza opcja. jeden dziewięćdziesiąt jeden, moi drodzy, i jeżeli chodzi o dopełnienie tego e, kuponu, no to przechodzimy tym razem sobie do Ligi Portugalskiej. E, tam również, również fajne spotkania dzisiaj. W ogóle fajne spotkania cały czas, bo jutro na przykład też mamy mecz Famalicão ze Sportingiem Braga. Nie wiem, czy pojawi się na jutrzejszym kuponie, ale jest to spotkanie, które gdzieś tam można mieć w głowie. E, my tymczasem, moi drodzy, przechodzimy do spotkania Porto z Paços Ferreirą. W ogóle ostrzegam Was, żeby raczej nie stawiać tego spotkania Vitorii Guimarães. W sensie, <laughs> powiem szczerze, że akurat spotkania tych zespołów bardzo często kończą się w dziwne, w dziwne sposoby, więc jak myślicie, że tutaj Guimarães jest dużym faworytem, to moim zdaniem jesteście w błędzie. Oczywiście mogą wygrać, jeżeli ktoś bardzo chce postawić, to no nie będę, nie będę go od tego odwodził, ale taka moja porada, żeby raczej tamtego meczu nie stawiać. Tutaj, moi drodzy, po raz kolejny, tym razem nie, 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 nie to w podwójną szansę, tylko wchodzimy sobie oczywiście w zakłady kombinacyjne i nie będziemy już właśnie robić podwójnej szansy, tylko po prostu postawimy sobie, moi drodzy, na, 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 na co? Na Porto oraz, moi drodzy, poniżej czterech i pół gola. jeden sześćdziesiąt, jeżeli chodzi o taki kurs, powiem szczerze, że można stawiać na to, można stawiać Porto i powyżej półtora, ale ja chyba bardziej bałbym się tutaj zwycięstwa jeden do zera niż zwycięstwa cztery do jednego na przykład. Chociaż wiadomo, to jest piłka nożna, tutaj wszystko może się wydarzyć. Ja wybrałem tą opcję Porto i poniżej czterech i pół bramki, łączny kurs, moi drodzy, trzy zero sześć. Z racji, że jesteśmy na drugim progu progresji, to stawiamy pięćdziesiąt złotych, do wygrania sto trzydzieści cztery złote sześćdziesiąt cztery grosze. Także stawiamy sobie ten zakład, zakład został przyjęty. I tak jak zawsze to mówię, mam nadzieję, że się zazieleni. Wam już bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, przypominam o subskrypcji kanału i oczywiście przypominam o naszym meczu specjalnym, gdzie do zgarnięcia pięćdziesiąt złotych. Także typujcie w komentarzach, a ja teraz już się z wami żegnam. Dzięki serdeczne za oglądanie raz jeszcze, trzymajcie się, na razie!